To spotkanie noworoczne o tym, co było w roku 2024, ale przede wszystkim o zamierzeniach w roku 2025. To, co jest najważniejsze w działaniach Związku Pracodawców Polska Miedź. A dzisiaj jeszcze dodatkowo skoncentrujemy się na propozycji Powiatowych Urzędów Pracy z regionu głogowskiego oraz informacja o punkcie informacyjnym środków europejskich. Myślę, że dobre wiadomości dla przedsiębiorców, pracodawców, firm członkowskich Związku o możliwości skorzystania z dodatkowych środków dla rozwoju własnej działalności.
A jaki to był rok dla Związku Pracodawców Polska Miedź?
Rok jak dla przedsiębiorców trudny, ale myślę, że przeżyliśmy go naprawdę w bardzo dobrej współpracy z wieloma właściwymi działaniami i w ogólnym zadowoleniu współpracy. Mnóstwo aktywności, mnóstwo szkoleń, bogata legislacja i kontrola tego wszystkiego, co dzieje się na rynku pracy, ale też i na rynku gospodarczym, to co jest jakby najważniejsze i w przemyśle, i w wydobyciu, ale też i w zwykłej działalności gospodarczej.
Nowy rok jaki będzie dla Związku Pracodawców Polska Miedź?
Chciałbym, żeby był rokiem wzrostu gospodarczego dla kraju, ale też i dla wszystkich firm członkowskich, aby wszystkim żyło się lepiej, aby było zadowolenie z pracy, żeby było bezpieczeństwo i funkcjonowanie oparte o stabilnym prawie, tak aby każdy przedsiębiorca był przekonany, co go czeka w najbliższych latach.
Jakie działania Związku Pracodawców Polska Miedź na nowy rok? Jakieś projekty, jakieś wyzwania takie, które dla członków związku będą bardzo pozytywne i ważne?
O tym będziemy mówić, o dalszy ciąg właśnie monitorowania legislacji, pisania opinii, składanie wniosków, opiniowanie właśnie projektów ustaw, rozporządzeń. Do tego duży program mentoringowy, szkoleniowy. Rozpoczniemy dużym programem mentoringowym sfinansowanym ze środków Unii Europejskiej. Związek po raz pierwszy pozyskał tak dużą kwotę, blisko 2,5 miliona złotych na działania związku. Z tego jesteśmy naprawdę dumni. Do tego jeszcze wiele, wiele innych działań statutowych związku dla naszych członków, pracodawców.
To są szkolenia przede wszystkim, czy będzie kształcić członków Związku Pracodawców Polska Miedź?
Każdy pracodawca w swoim portfolio ma mnóstwo szkoleń, my je uzupełniamy, szukamy niszowych, szukamy bardzo wysokospecjalistycznych, tak aby jeszcze wspomóc naszych członków w doskonaleniu przy tym zmieniającym się świecie przepisów. Cały czas musimy się szkolić, nie tylko ze względu na zmianę przepisów, ale też i na zmianę pracowników. Zmiany pokoleniowe następują w każdej dziedzinie, w każdym Zakładzie musimy nadążać, ale też i mentoringowy program jest dla nas bardzo ważny, gdzie ta wymiana doświadczenia i wiedzy w zakładach pracy jest bardzo potrzebna. Mamy do tego narzędzia, mamy bardzo dobrze przygotowany zespół i będziemy to robić tak, aby przekazywanie wiedzy w zakładach produkcyjnych i innych odbywało się na jak najwyższym poziomie i z myślą o dalszym sukcesie i rozwoju gospodarczym naszych partnerów. Do tego dochodzi cały system innowacji AI. To, co się dzieje, to nie tylko roboty w przemyśle, ale to też i no, duże wyzwanie nawet w księgowości, w logistyce, w transporcie, gdzie sztuczna inteligencja będzie mocno wspierała pracodawców. Oczywiście nie kosztem zwolnień pracowników, ale bardziej wytężonej pracy i gonienie świata. No jednak Euroazja, Ameryka i Chiny troszeczkę wyprzedzają Europę i musimy nadrabiać ten czas.